Nazywam się Ewa Olejnik i od kilkunastu lat prowadzę wydawnictwo Buka, które się specjalizuje w audiobookach dla dzieci. I właśnie dlatego zdecydowałam się uruchomić takie wydawnictwo, gdyż dysponuję wszelkimi zasobami do tego, żeby zajmować się właśnie produkcjami dźwiękowymi. Na co dzień pracuję na Wydziale Reżyserii Dźwięku Uniwersytet Muzyczny Fryderyka Chopina w Warszawie i tam no, próbuję przekazać tę tajemną wiedzę studentom, jak nagrywać, jak kreować piękne brzmienie. Specjalizuję się głównie w muzyce klasycznej, ale również interesuję się bardzo jazzem. No i właściwie próbuję dotknąć wszystkich gatunków muzycznych, bo muzyka rzeczywiście otwiera niesamowicie nam wyobraźnię. Od kilku lat współpracujemy w grupie wydawniczej Tu się czyta, właściwie to jest taka grupa bardziej dystrybucyjna, gdzie pięć małych wydawnictw wspieramy się wspólnie na polu dystrybucji książek dla dzieci. I to są wydawnictwo właśnie Albus z Poznania, Buka z Warszawy, wydawnictwo Tako z Torunia, wydawnictwo Druga Noga z Warszawy i wydawnictwo Format z Wrocławia. I prawdopodobnie już Państwo mieliście do czynienia z wydawnictwami, już pewnie pamiętacie. Ja dzisiaj zaprezentuję nowości wydawnicze wydawnictwa Buka i wydawnictwa Tako. To może przejdziemy do Buki. Dla przypomnienia, Buka specjalizuje się w audiobookach dla dzieci, bardzo ukochanych przez dzieci. My jeździmy regularnie na targi książki, prezentujemy te nasze produkcje dzieciom i rodzicom i nieustająco spotykamy się z wielkim zachwytem i z cudownymi takimi reakcjami na to, co dzieci słyszą. Króciusieńko, być może niektórzy słyszeli taką króciutką prezentację Buki, ale dla przypomnienia.
Gdy w kurniku śpią już kurki, ja dla córki zmyślam bzdurki. Pierwsza bzdurka w stogu siana, igły szuka już od rana. Druga wyskoczyła z pudła i po domu gna na szczudłach. Trzecia właśnie dała nurka do słoika po ogórkach. Czwarta trąbę ma jak słoń i się trąbą stuka w skroń. Piąta zjadła mi bambosze, więc kalosze przed snem noszę. Szósta wlazła do lodówki i rozdaje wizytówki. A ta siódma psotna bzdurka śmieje się jak moja córka.
I tutaj słyszeliście Państwo fragmencik z tej płytki Kołderkowe bzdurki dla syna i córki Agnieszki Frączek. To są wierszyki, poezja i niektóre zaaranżowane na piosenki. Śpiewała Małgorzata Kożuchowska. W tej serii właśnie, ach, tutaj jeszcze mamy taki slajd, dlaczego warto słuchać audiobooków, ale nie trzeba do tego dzieci namawiać, dzieci uwielbiają słuchać, słuchają wielokrotnie i to jest taka wielka wartość też właśnie naszych produkcji, że dzieci zawsze czerpią z każdego słuchania coś nowego. To jest taki niesamowity dar właśnie odbioru dźwięku i takiej dziecięcej otwartości na nowe. I rzeczywiście te audiobooki są bardzo eksploatowane przez dzieci i wielokrotnie słuchane, powtarzane i właściwie dzieci potem idą na konkursy recytatorskie z takimi gotowcami. Serie wydawnicze Buki, tutaj dla przypomnienia 5 serii. I tutaj z tej serii Mądre Bajki właśnie za miesiąc wydajemy nową pozycję i to absolutnie taką hitową pozycję Julian Tuwim, czyli absolutna klasyka. No ja dokonałam wyboru takich <laughs> wierszy, które wszyscy znamy. Znamy je z dzieciństwa, nasze ulubione wiersze. I tutaj wiersze właśnie Juliana Tuwima pod wspólnym tytułem Żeby kucka nie skakała, jakby dopełniają pięknie tę serię Mądre Bajki, w której prezentujemy klasykę poezji dla dzieci, bo i Danuta Wawiłow, i Ludwik Jerzy Kern, i Czesław Janczarski, Agnieszka Frączek i Marta Guśniowska. I teraz fragmencik, taka demóweczka, świeżutka demóweczka, bo jeszcze ja ciągle pracuję nad tym materiałem i ciągle go dopieszczam, ale proszę zobaczyć, jakie są efekty.
Stoi na stacji lokomotywa.
Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Uff, jak gorąco! Był sobie słoń wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Jest taka Zosia, nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Był sobie pan Maluśkiewicz, najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluśkiewicz był tyci, tyciuśki, jak ziarnko kawy, a oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
No i tak to właśnie pan Stuhr recytuje te najpiękniejsze wiersze Juliana Tuwima. Tutaj widzimy zestaw 15 wierszy, a będzie ich w sumie 29. My wydamy wiersze Tuwima w takich właśnie dwóch turach. Druga będzie się nazywała Trala, Trala, Tralaleńko. Kto pamięta, z którego to wierszyka? <laughs> Trala, trala. <laughs> Pan? Tralaliński, no właśnie. Także dlaczego dwie części? Ponieważ to jest produkcja bardzo złożona, długotrwała. My muzykę piszemy specjalnie do tej interpretacji aktorskiej Jerzego Stuhra i żeby jakby nie przedłużać wydania, to dwie części. I tutaj muszę też zdradzić, że po raz pierwszy Buka zdecydowała się wydać w pierwszym rzucie tylko i wyłącznie plik dźwiękowy MP3, czyli będzie dostępna wersja elektroniczna. No, świat dźwiękowy idzie w takim kierunku, że już mamy coraz mniej płyty CD i rzeczywiście młode pokolenie, rodzice, którzy przychodzą na targi, zmagają się z tym problemem, że nie mają gdzie odtwarzać. Natomiast no, to pobieranie jest szybkie, skuteczne i rzeczywiście Już młodzi rodzice zaczynają preferować taką formę. Ja nie wykluczam, że po wydaniu drugiej części właśnie Trala, Trala, Tralaleńko, gdzie będzie kolejnych 14 wierszyków, nad którymi pracuję cały czas, zrobię takie wydanie łączone, papierowe, jakby dla koneserów na płycie CD, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, jak to się nam będzie sprzedawało, no ale myślę, że naprawdę materiał jest doskonały i my już też, ponieważ na bazie właśnie tej serii Mądre Bajki mamy bardzo bogatą ofertę warsztatową, którą zresztą będziemy w przyszłym tygodniu Państwu prezentować. Nie wiem, czy akurat Państwo się zapisaliście na to szkolenie. I już wierszyki Tuwima zostały również włączone do tej oferty szkoleniowej, a rzeczywiście tutaj materiał jest niezwykle bogaty. Ja się chyba rozgaduję za bardzo. <laughs> Materiał jest niezwykle bogaty, bo w sumie mamy 6 płyt, na każdej jest mniej więcej 30 utworów, także to jest właściwie takie morze różnych propozycji warsztatowych i też do realizacji takich warsztatów Państwa zachęcam. Można się też i z Buką kontaktować, ale też szczególnie polecam właśnie takie szkolenia dedykowane specjalnie bibliotekarzom, żeby dostać konkretne narzędzia do tego, jak pracować z tymi wierszykami. A jest to materiał bardzo przyjemny, bardzo taki inspirujący dla dzieci. Dzieci uwielbiają. I teraz na koniec chciałam wspomnieć właśnie o serii opowieści Zaczarowanego Lasu, czyli 12 publikacji z serii Mity greckie. To są mity Nathaniela Hawthorne'a, amerykańskiego klasyka. Myśmy je wydali w takiej łączonej formie, tam gdzieś krąży to wydanie, czyli i książka, i płyty CD audio, przy współpracy właśnie też ze znakomitymi artystami. Tutaj, tak jak widzimy, całą serię nam zilustrował Józef Wilkoń, muzykę też pisaliśmy specjalnie i w tej serii właśnie, <laughs> nie wiem, czy już mamy czas słuchać, więc może ja na chwilkę ten dźwięk odłączę, żeby nie przedłużyć prezentacji. Oj, przepraszam, teraz nie wiem, jak tutaj wybrnąć z tego. Czyli Złote Runo, 12. Zaczarowana opowieść o wyprawie Jazona po to słynne mitologiczne Złote Runo i ta część wieńczy nam całą serię. No, udało się to dzięki też Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które wsparło nas, dofinansowało nam ten projekt i bardzo się cieszę, że już właśnie udało nam się go zamknąć i jest to też niezwykła, niezwykła seria wspomagająca bardzo nauczanie w szkole i my też mamy bardzo tutaj bogatą ofertę warsztatową, do której właśnie zaraz przejdę. Tutaj też piękne recenzje i profesora Grzegorza Leszczyńskiego, zapewne znani Państwu, i Joanny Olech.
właśnie podkreślający atuty tej serii i tej interpretacji mitologii Nathaniela Hawthorne'a. I my proponujemy właśnie mityczne lekcje, gdzie mamy bardzo, bardzo takie fajne warsztaty, bardzo pobudzające i wrażliwość dziecięcą, wyobraźnię dziecięcą, no i rozszerzające wiedzę. Jest to bardzo dobre uzupełnienie właśnie tematu mitologicznego w szkole podstawowej, także można z tego czerpać i też mam nadzieję, że uda nam się zrealizować takie szkolenie dotyczące właśnie tej serii tutaj na Koszykowej. To wtedy zapraszamy Państwa serdecznie i dostaniecie też Państwo konkretne narzędzia, jak na bazie tej serii właśnie pracować z dziećmi. Powstają piękne labirynty mitologiczne i różne inne ciekawe właśnie formy. Tak, tutaj takie kilka scenek właśnie z pracy warsztatowej. No to chyba na tym zakończę prezentację Buki i przejdziemy może do wydawnictwa Tako. Czyli wydawnictwo Tako współpracuje również, współpracujemy w ramach grupy Tu się czyta, wspólnie się dystrybuujemy i wydawnictwo Tako w tym półroczu przygotowało 5 pozycji, także właśnie dwie kartonówki, ja się tutaj wspomogę materiałem pomocniczym, czyli to jest seria Bim Bam Bom, w której już Tako wydało 3 pozycje do tej pory: Wieloryb w kąpieli, Na huśtawce i Jak tu zasnąć. I to są wszystko tytuły Susan Strasser w przekładzie Iwony Mączki dla najmłodszych dzieci, gdyż tak jak Państwo widzicie, to są kartonowe książeczki, bardzo mocne kartki, takie idealne dla najmłodszych czytelników, wyraźne bardzo takie ciepłe ilustracje. I wspólny bohater łączy te wszystkie opowieści i jest to bohater, który tutaj autorka nazywa to jako dziecko, tak? Czyli to ani chłopczyk, ani dziewczynka, nie ma swojego imienia, jest to po prostu dziecko. I tu jest, to jest, mogę usiąść w środku kotku, jest to taka właśnie bardzo fajna opowiastka o czytaniu książki, o tym, jak tutaj po kolei różne zwierzątka dołączają i przeszkadzają. I niekoniecznie tutaj ta grupa może zacząć czytać, no ale w końcu udaje się to po wkroczeniu jednego ze zwierzaka, który przewraca kanapę do góry nogami i w końcu to czytanie się zaczyna. No, Susan Strasser, ona ma taki specyficzny poczucie humoru, bardzo fajne, zwykle na końcu jest dobra puenta, także bardzo, bardzo zachęcamy właśnie do tej książki dla najmłodszych. Tutaj jest też dużo takich właśnie jakichś określeń dźwiękonaśladowczych, dzieci będą powtarzały i charakterystyczne jest to, że w każdej właśnie z tych książeczek z tej serii jest jakaś powtórka, czyli tutaj na przykład w tej książeczce mamy zebra, nosorożec, rybka, kot, dziecko, lew, chomik i bocian czytają książkę, tak? I tutaj Nazwy zwierząt się wielokrotnie powtarzają, czyli to jest taka wyliczanka na zasadzie takiej jakby śnieżnej kuli, takiej właśnie z konstrukcji powtarzającej się. Druga książka również tej samej autorki, Susan Strasser, Zupa jest gotowa. I tutaj znowu jest historia o tym, jak dziecko gotuje zupę i pojawiają się kolejne zwierzaczki, które tę zupę próbują dosmaczyć, tak? Czyli wkładają do tej zupy różne <laughs> ciekawe produkty, jak na przykład gałązki, czy pies przynosi kość, czy właśnie koń z jakimiś burakami przychodzi. No i tak powoli ta zupa się gotuje. To jest piąta część już właśnie tej serii Bim Bam Bom. I tutaj podobnie bardzo ciepłe takie ilustracje, niedużo tekstu. Też ten tekst, który się właśnie powtarza się pewien motyw. Dzieci lubią właśnie takie powtarzane motywy, bo potem właśnie na kolejnej stronie już same zaczynają dopowiadać. I oczywiście też to wszystko się bardzo śmiesznie kończy. <laughs> Zupa się nie nadaje do jedzenia, jak się okazuje. Tylko świnka jest zachwycona. <laughs> A na koniec jeszcze jest deser. A chyba tutaj już tego deseru nie ma w prezentacji, ale to już nie będę zdradzała, jaki to jest deser. Kolejna książka, to tutaj ją mam też Państwu puszczę, praktyczny prezent dla Bożeny Bażant. I to jest książka o bażancicy. Proszę. Tak? Aha. A no właśnie, no to jest właśnie o bażancicy, która próbuje zadbać bardzo o bezpieczeństwo swoich przyjaciół na ulicy, tak? Czyli nie chce, żeby ktoś skończył w taki okropny sposób, czyli stał się, jak to ona nazywa, chyba plamą na ulicy, więc próbuje wystosować właśnie wniosek do burmistrza o to, o zapewnienie bezpieczeństwa. Burmistrz najpierw zupełnie na to nie reaguje, no ale w końcu po pewnych różnych perypetiach bażancica po prostu sama się zabiera za to, podpatruje, że jest taka instytucja jak ktoś, kto przeprowadza dzieci przez ulicę i ona go po prostu naśladuje, ubiera odpowiednie żółte ubranko i w ten sposób zaczyna przeprowadzać zwierzaczki właśnie w taki bezpieczny sposób przez ulicę. No bardzo też taka właśnie ciepła historia z morałem, z pewnym takim wątkiem emocji międzyludzkich, także też bardzo Państwu i to jest, autorką jest Briony May Smith w przekładzie Marty Brengiel-Pant. Książka ma 32 strony i mniej więcej od trzeciego, czwartego roku życia można ją spokojnie dzieciom czytać.
I teraz Dookoła świata z przyjaciółmi. To jest też książka mniej więcej właśnie dla trzylatków. Nie mam jej jeszcze, ponieważ jeszcze nie trafiła do magazynu. Filipa Weczera. I tutaj to jest kolejna część Po dniu z przyjaciółmi. To była pierwsza część tego autora wydana przez wydawnictwo Tako. I tutaj przyjaciele udają się na wyprawę, bardzo ciekawą wyprawę, ponieważ udają się na wyprawę rzeką dookoła świata. <laughs> Mamy, czyli znowu spotykamy tych samych bohaterów, tam jest borsuk, szop, pracz, niedźwiedź, lis, wrony, dużo przygód, bardzo, bardzo oni są tutaj podnieceni tą właśnie ideą, że spotka ich tyle przygód, tak? Tu może zacytuję właśnie. Też bym chciał kiedyś doświadczyć czegoś takiego, przygody, przeżycia, dreszczyk emocji, przemierzanie mórz. Szop podejmuje decyzję, tak? No i w ten sposób właśnie wszyscy po kolei dołączają do tej wyprawy, czekając na to, co tam się będzie działo, a będzie się działo dużo. I ostatnia książka wydawnictwa Tako, którą chciałabym tutaj zaprezentować, to jest druga pozycja Sonia Danowski, autorka, która nie mieszka w Polsce, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, w jakim kraju mieszka, być może w Hiszpanii, w przekładzie Łukasza Musiała. I to jest książka o Antosiu, tak, czy głównym bohaterem jest Antoś, który bardzo kocha zwierzęta i jakby decyduje się przekazać swoje ulubione pluszaki do schroniska po to, żeby ratować inne zwierzęta. I mama podarowuje mu w związku z tym, z jego decyzją, z taką bardzo fajną, wzruszającą decyzją, podarowuje mu swoją własną maskotkę z dzieciństwa, ulubioną zabawkę, kotek Pawełek. I tutaj właśnie to jest bardzo taka wzruszająca historia o przyjaźni Antosia z Pawełkiem, o tym, co tam się właśnie w międzyczasie wydarzy, jak ta przyjaźń się buduje. Może ten kotek ożyje, kto wie. Bardzo takie realistyczne, to jest no, jedna z niewielu obecnie książek na rynku, która właśnie proponuje takie bardzo realistyczne, no myślę, że też oddziałujące fajnie na wyobraźnię dziecięcą ilustracje. Jeszcze tutaj sprawdzam. A no tak, to jest też będzie duże wydanie. Nie mam też tej książki, ponieważ ona w maju będzie premiera, więc nie ma jeszcze w magazynie, ale tutaj wydawnictwo bardzo rekomenduje jako takie duże, piękne wydanie, idealne na prezent dla małych miłośników kotów. I to jest właśnie drugi autorski tytuł Soni Danowski wydany u nas w Polsce. To jest książka głównie obrazkowa, tam jest niewiele tekstu, ale rzeczywiście takie bardzo detaliczne, szczegółowe ilustracje. No i to jest ostatnia pozycja wydawnictwa Tako, także bardzo, bardzo Państwu dziękuję i zapraszam. Można oczywiście robić też, dokonywać zakupów w grupie Tu się czyta. Mamy specjalne rabaty dla bibliotekarzy, także bardzo zapraszamy Państwa do nas na stronę tusieczyta.pl albo do kontaktu z poszczególnymi wydawcami. Oczywiście też współpracujemy z Platonem, jest naszym właściwie takim głównym dystrybutorem, także to już w zależności od tego, jak Państwu wygodniej. Dziękuję bardzo.